W dzisiejszym odcinku nagram update i może wam pokażę sekrety w tym nowym domu. I jest dwa nowe domy, znaczy jeden darmowy dom, a drugi chyba premium, no chyba tak. I osiem nowych przedmiotów. O, to jest mój skin, którego ja sobie sama stworzyłam. Więc stepnijmy się na działkę jedenaście. O, ej, są jakieś dziewczyny? Ej, no są! Szkoda. Pierwszy jest taki. O, ja sobie wjadę oczywiście do środka, mam deskorolką premium. O, no, to nie ma znaczenia, widzowie, bo tu trzeba zadzwonić, wiem. No, jest taki dźwięk. <laughs> No, jaka, że tu basen można zrobić? No i można, ale fajnie. To jest prywatna łaźnia, ale patrz na to. Ej, łaźnia jest X D. Ej, zamknęli mnie w basenie X D. I goście zwinął basen i mnie zamknął. Ej, X D. Ej, niech mnie zamknął w basenie. No widzowie, zostawmy sobie już ten basen. Widzowie, nie wiem, czy widzieliście update, który nagrałam, ale chyba nie nagrałam. Nie wiem, czy go wrzuciłam w ten dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Nie wiem, czy go wrzuciłam. Ale jak nie, to teraz mogę jeszcze wrzucić. O, kibel. I idę stąd. Widzowie, ten pokój chyba... Znaczy ten dom ma chyba kilka tego pokoi, nie wiem. O, kuchnia ładna. Przyznaję, ładna. O, garaż, ale duży. To jest chyba ściągnięte z Berry Awy. A tu można przejść? Ej, no można, ale fajne X D. Ej, ale fajne to. Co nie? Fajne, co? O, tu jest jeszcze jeden pokój. No można się położyć, ale na tej trzeciej poduszce nie wolno jakoś. Okej, jeszcze kliknę sleep. Hmm. Ja nie nagram na, ja nie nagrywam teraz na komputerze, tylko na telefonie. To mi pisze, na kliknąć na E X D. Serio, każdy to chyba wie. No to łatwe jest. Ej, tu jest save do wsadzenia. Można sobie wsadzić, ale jest. Tu i mamy hajsik za darmo. Co se lepiej zamknę na save i no mam pieniądze. No. Można sobie też potańczyć. Ten. Wezmę sobie ten z D B O. Mam hajs i sobie tańczę. O, tak sobie będę tańczył. Dobra, ja chyba też będę nagrywać shortsy. Od razu to mówię, żebyś... Fuj, po co ja tu wchodziłam? Żebyście się mnie nie pytali, to ja będę nagrywać shortsy. Ale nie z prawdziwego życia, tylko z... O, tu się wychodzi. Myślałem, że to jest kibel kolejny.
Okej. No! Widzowie, przesada z tymi kiblami. Wszędzie, gdzie się pójdzie, to jest kibel X D. To jest kibel? Nie, to to już spokój. No! Przesadzałem. Przesadzałem, daję wszędzie kible. Kibel, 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 kibel. No. Otworzę sobie. Ej, to dwa się otwierają, what the hell? Ej, serio, dwa się otwierają. O, no i to na tyle chyba z tym domem, więc nie chcę szukać domów. Co ja gadam? X D. O, ten sobie wezmę na przykład. O, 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 to jest ten i on ma trzy piętra, widzowie. A ostatnia jest Biblia. Biblioteka jest na ostatnim. O, no to już jest normalne weź. Ding dong. <laughs> No wchodzę sobie do chaty i tu mam basen. Nice. Ej, basenu nie ma. I gościu zamknął basen. Gościu wpuścił cię do basenu, zamyka basen. Nie ma co w głowie. Ten gościu ma cię w dupie, jak cię zamknie. Ej, ja prawie wyleciałam za mapę! Ej, what the hell? A miałem jakiegoś laga, że wyleciałam za mapę, czy co? O, jest pierwsze pięterko. O, ładne, ładne łóżeczko. Oby w tym domu nie było aż tyle klopów. I tu jest pierwszy sekret. Patrzcie, można sobie tu przejść, przejść, przejść. I tak możecie wejść na dach. Patrzcie. Ja tego jeszcze nie odkryłam. No tego jeszcze nie odkryłam. Bierzemy sobie drabinkę. Stawiamy ją tutaj. I tak to można sobie wejść na dach. Nie wiem, czy to usunęli po kilka dni. Gdzie nie nagrałam tego update'u. I drugi raz nagrywam teraz Brookhaven, widzowie. Pierwszy już nagrałam z update'em, który wleciał dawno temu. No i takim sposobem możecie wejść na dach. Je, weszłam na dach. <laughs> Super. O, albo tak. O, no to jest mój ulubiony chyba. Je, weszłam na dach. X D. Widzowie, jak wam teraz pokazać? No, no, patrzcie. Skok na główkę. Ała! Tyłeczek. Skoczyłam na główkę, skoczyłam na główkę. Jeszcze żyję, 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 jeszcze żyję. Widzowie, nie pytajcie się, jak wpisałam tą, tą koszulkę Patty X Team, to ja sobie już ją mam w moim skinie. Nie wiem, czy to jeszcze tak pokazują. No patrzcie, mam. No pokazywałam skina? No serio. Piszecie sobie tak, widzowie, w wyszukiwarkę na Robloxie.
To mnie zobaczycie. Serio mnie zobaczycie. Ja mitycznie serio. Kto wymyślił ten dom? To jest Sigmą. A ten dom jest Sigma. Żeby pokazać wam te nowe przedmioty teraz bym najbardziej chciał. To są propsy. Jakbyście chcieli wiedzieć. No. Tu jest coś nowego. Więc nie będę już. A no! To było to? Nie, widzę, to nie było to. To było ten dywanik. Oczywiście taki stary jak babcia. To jest taki stary babcinny dywanik. Który chyba każda babcia ma w domu. No to jest też nowy. A ten fotel, czy on nie jest nowy? Nie pamiętam już. Hmm, czy coś jest tu jeszcze nowego? Nie pamiętam dosłownie. Czy to jest nowe? Nie, to nie jest nowe. Czy to coś nowego? A, nie, nie, nie. To, to, to. No. I są takie jeszcze starożytne te wazony, można sobie postawić, no. Na przykład, ja to postawiłam? No halo? Ej, ja ten stol lewituje, czy co? Ej, X D. Ja. Ej, ale fajne to. Poza tym, patrzcie, możecie sobie jeszcze takie coś postawić, na przykład takiego kwiatka. I to oczywiście możecie sobie wywiesić na ścianie. Więc przejdźmy może dalej. Czy są jakieś nowe pojazdy? Nie. No. Ten Game Pass jest drogi. No patrzcie, to drogie jest. Pokazać wam, gdzie to było? No tu. Kto tu pisze? Wody mi odeszło. Wody odeszło, to odeszło. No. To są takie Game Passy. One są takie trochę drogie, ale opłaca się. Widzowie, tego się nie opłaca. Ale tego, kto jest taki kreatywny mega, a ja jestem trochę kreatywna właśnie, ale ja nie chcę tego Game Passa, on jest za drogi. No patrzcie, jak wejdziecie sobie tu, no i macie te, no i to jest ten Game Pass. Widzicie? Ale to się jednak tak opłaci, nie wiem. Możecie sobie wybrać, na przykład takie coś. O. Jak macie normalne, Brookhaven, to za chwilę się, się no. No i klikacie na śmietnik oczywiście. Widzowie, i ja chyba już kończę. I no ja kończę za chwilę. Widzowie, i fajnie, że nagrywam o tej godzinie, gdzie skończyłam lekcję. O, miałam dzisiaj sześć lekcji, albo pięć, nie pamiętam już w sumie. No, ej, to jest ten sekret znowu. No wejdzie na dach, no patrzcie uważnie, no. W tym pokoju. A nie, nie pokazałam jeszcze biblioteki, no. Kurde, mnie tak to wszystko zajęło, że nie pokazałam, jeszcze muszę teraz iść do toalety. Nie, <laughs> nie widzę mnie, nie.
Ej, tajne przejście. Co ten kwiatek takiego w sobie skrywa? No patrzcie. No przecież to jest safe. What the hell? I kto tu chowa pieniądze? X D? No to ci mieszkańcy. No. Widzowie, więc... Czekaj. Więc to na wszystko. Fajne domy, fajne propsy. Więc ja kończę. Pa, może za chwilę się widzimy, albo